Siema. Dzisiejszy odcinek był zasponsorowany albo bardziej zrobiony dla żółwia. To taki gość, który zapytał mnie, że zrobił coś fajnego, jakąś recenzję albo z Minecrafta, więc zrobimy recenzję z Minecrafta, wiadomo. Minecraft to taka gra stworzona w Szwecji. Jak dobrze pamiętam, w 2009 roku, nie jestem pewien, nie miałem czasu zrobić researchu, ale to jest gra, gdzie wszystko się buduje z klocków. I tam mamy różne bloki typu ziemia i w ogóle takie rzeczy, cobblestone, drewno, deski. To można robić z desek, z drewna deski i z tych desek można zrobić crafting table. Z crafting table można robić różne rzeczy, żelazne, diamentowe, jest dużo rzeczy do eksploracji. Szczególnie dużo ludzi gra na trybie survival. Taki tryb, gdzie zbierasz rzeczy i próbujesz przetrwać jak najdłużej. Chociaż jak najdłużej to trochę mało powiedziane, bo tu chodzi o to, że jeżeli umrzesz na zwykłym survivalu, to nic się nie dzieje. Po prostu się respawnisz i albo tracisz rzeczy, bo nie możesz ich znaleźć, albo coś takiego. Tak. Więc możesz wziąć sobie hard mode, gdzie jeżeli umrzesz, tracisz wszystkie rzeczy. I to jest dosyć ciężki mode, ja bym powiedział. Grałem tam na nim trochę. Jeżeli na przykład... I tam wszystko jest trudniejsze. Dostajesz więcej damage'a, kiedy się topisz, kiedy moby cię atakują, wszystko takie tam jest trudniejsze. Ale jeżeli lubicie budować się, bo w tej grze można budować wszystko, co chcecie. Rozumiecie? Dosłownie wszystko. Na przykład możecie tam budować rzeczy, nie wiem, zamki, miasta, wszystko takie. A tryb creative, tam można robić te wszystkie rzeczy z ekwipunku, który jest nieskończony. Czyli na przykład możecie sobie wpisać cobblestone, macie cobblestone, no, możecie sobie wpisać diamenty, macie diamenty, macie obsydian, macie bedrock i w ogóle takie rzeczy. Ogólnie ta gra jest taka powolna, ja bym powiedział, że jeżeli nie jesteś speedrunnerem, to jest taka powolna. Jeżeli jesteś nowym graczem, to jest dla ciebie bardzo powolne, bo musisz tam się nauczyć tych wszystkich mechanik i w ogóle, więc jeżeli byś na przykład chciał, jesteś nowym graczem, który chciałby zagrać w Minecrafta, to polecałbym zacząć od trybu survival na normalnym albo na creative, że tam się dowiedzieć, jak wszystko działa, tam poćwiczyć budowanie i w ogóle. Ogólnie tak mi się wydaje, że taka jest dobra na zrelaksowanie, chyba że jesteś speedrunnerem, to tam nie ma relaksu, albo po prostu grasz na hardcore, że to musisz cały czas uważać, żeby coś się nie zabiło. Więc muszę powiedzieć, ta gra jest spoko. Moim zdaniem, ja uwielbiam Minecraft, to jest jedna z moich ulubionych gier.
Więc może tutaj być trochę taka ocena nie do końca, ale gdybym był osobą, która dopiero pierwszy raz gra w Minecraft, to takie solidne 8 na 10. Bo niektóre elementy, jest dużo bugów w tej grze, jest dużo bugów i tak jest bardzo ciężkie, nie jest w ogóle zoptymalizowana na komputery, które po prostu słabo sobie z tym radzą. Więc ja bym powiedział, że mogło być lepiej, ale nie jest źle. Tak jak właśnie jak już mówiłem, 8 na 10, jeżeli jesteś osobą, która lubi spokojną akcję, to to jest gra dla ciebie idealna. Rozumiemy się. Pa, siema.